Ho, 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 siemanko widzowie, witajcie z tej strony Ber Gar. Dzisiaj mamy coś specjalnego. Jako że są święta, postanowiłem przygotować dla was jakieś prezenciki. Mamy konkurs wędkarski. Są trzy miejsca, pierwsze, drugie i trzecie. No tak, pierwsze, drugie i trzecie, trzy miejsca. Więc do, wy- do wygrania będą trzy nowiutkie wędki. Teraz będzie wam się wyświetlało pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce. Widzowie, zasady są bardzo proste, jak zwykle na moich konkursach. <coughs>
Właśnie prawie wpadłem na kupę.
Więc tak, yy, standardowo piszecie na adres e-mail podany w opisie. W temacie dajecie hashtag YouTube, żebym jakoś mógł sobie posortować te wszystkie e-maile. A w treści, uwaga, piszecie swoją ulubioną potrawę wigilijną. Dokładnie tak. Ze wszystkich e-maili losowo wybieram trzy, więc to nie jest tak, że jak będziecie podlizywać, napiszecie: o Ber Gar, jesteś moim ulubionym youtuberem, kocham cię. To nie, to wcale, wcale ja nie, wybie- nie wybiorę. Wybieram losowo i później będziecie mieli z tego oddzielny odcinek. Losowo. Jeżeli macie z tym problem, to macie problem. Nara, wesołych świąt, ho, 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 ho! Tu, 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 tu.